Siema moi drodzy, z tej strony Seba z kanału Seba Gaming. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I tak jak obiecywałem, dzisiaj dalsza część. Troszkę szybciej pojedziemy dzisiaj, bo jedziemy traktorem. W ostatnim odcinku na polu numer 1 żeśmy wykonywali zlecenie. Dzisiaj je, moi drodzy, dokończamy, czyli jedziemy traktorkiem. Dobra, nieważne. Zawsze będę w lewo jechał. I wtedy weźmiemy zboże z kombajnu, tu na przyczepkę, z przyczepki gdzie? Do młyna, tak? Mam nadzieję, że nam się uda. Wiecie, są dwa uda. Albo się uda, albo będzie Lipton. Dobra, i tutaj, czekajcie, za tym trzeba będzie w prawo skręcić. Za bewsztykiem. Traktorkiem to inna bajka się jedzie 40 na godzinę. I teraz musimy odbić w prawiznę. Zamkniemy sobie pokrywę, niech <coughs> nie marudzi. Dobra, i tędy musimy jechać. Ne, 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 ne. Tędy? Co hamujesz? No i tam już widzimy gdzieś tam nasz kombajn. Tak, już go widać, więc o wiele szybciej widzicie. Prawie 9 czy 10 minut kombajnem, a niecałe 2 minuty traktorkiem, ale no. Dobra, podjedziemy, wysypiemy i będziemy pewnie gdzieś na, no, szczerym polu to będzie znowu. Dobra, otwórzmy sobie.
No i niech się wysypuje wszystko z pola. A ja sobie w tym czasie zrobię fotkę. Szczeliłem. 20%. No i dobra. Nie ten, nie ten, ten. N. Trwa zapisywanie oczywiście, no fajnie będzie. Kontrakt w trakcie. Surowiec pszenicy należy dostarczyć na stację młyn zbożowy. Młyn zbożowy, dokładnie. Oznacz miejsce. I tam musimy jechać, czyli to pojedziemy tu, skręcimy, dobra. Mam nadzieję. Pojedziemy polnymi drogami, bo wiecie, nie chce mi się główną jechać. Mam nadzieję, że tutaj z tej też dojadę. Też dojedziemy do tej głównej dróżki. No dokładnie, dokładnie. I tutaj później musimy odbić. Zobacz. Nic nie jedzie. Nic nie jedzie, to my jedziemy. No ten ciągniczek też nowy. A jak przyjdzie nam jakieś, wiecie, dziwne rzeczy. Uała, widzicie jaki wodospadzik? No proszę bardzo, no, to bajera. No i jedziemy.
No i sobie odstawimy później te całe, wszystkie narzędzia nasze na poletko, na naszą farmę. Bo też nie chcę robić bardzo długich odcinków, bo to się wiem, że monotonnie ogląda. Maksymalnie ile? Z 20 minut? Dobra. Już tu kiedyś byłem, ale zwoziłem rzeczy z pola numer 63, więc też całą mapę miałem do przejechania. Mhm. Syp, tak? I co? Otwórz pokrywę? Nie. I kontrakt jest realizowany. No i widzicie, 504 przychód ze zbiorów. I teraz sobie wchodzimy. O tym też nie wiedziałem. W kontrakty, widzicie, jest ukończony. I jeżeli suma 969 euro, jeżeli chcemy je, moi drodzy, odebrać, klikamy spację i kolejny, jakżeż emocjonujący kontrakt za nami. No i tutaj mamy albo kultywowanie. W sumie kultywator mam, pole 63 to jest, no, kultywator. Na spulchnienie ziemi, kultywowanie. Wiem, że tak, mam kultywator. No zobaczmy. Lizard Pickup. Combine nie. <clears throat> Tu coś mam. Mam kultywator. Mogłem się podjąć. Ale wiecie co? Na razie nie. Na razie po prostu, żeby mi po całym tym nie, jak to się nazywa, nie... Narzędzia nie zostały nigdzie.
Oznacz miejsce, dobra, i pojedziemy naszym super wydajnym traktorkiem. Odstawimy go po prostu na miejsce. Ale pędzi. Maszyna pędzi. Maszyna pędzi po polach, po polach, po polach. Maszyna pędzi. I jej nikt nie zdoła zatrzymać. Mam nadzieję, że w rzekę się w żadną nie wbije, bo wtedy będzie Lipton. Przez pola, przez lasy jedziemy sobie do domu. Przez pola, przez lasy. No najgorzej będzie z kombajnem, moi drodzy. Sąsiad się nie obraził, że mu... A to jest chyba ścieżka dla pieszych. <laughs> Mam nadzieję, że żaden pieszy nie będzie szedł. Gdzie my jesteśmy? No dobra, to jedziemy tędy? Nie, jedziemy. Dobra, pojedziemy tą ścieżynką. A bo tu już dróżka jest, panowie. Dokąd ona prowadzi, tego nie wie nikt. Nie da się tędy przejechać, ponieważ są krzaczory. Przez różne wioski jedzie traktor wesoły. No tu jest ten autoban. Autoban Policaj. Nie, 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 panowie, ale żeś byś zrobił, ty zły traktorze.
Przez te liście nic nie widzę. Nawet nie wiem, gdzie jadę. Na, na, na. Na, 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 na. Chyba nie tędy jadę. Nie, nie tędy. Chyba. Nie, no dobrze jadę. Tu muszę teraz jechać. Rom, prom, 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 prom. Jedziemy na swoją faremkę. Odstawimy maszynę, no a później, wiecie, zobaczymy, co jak z kontraktami będzie. Nie pierwszy i nie ostatni. Nie pierwszy i nie ostatni, moi drodzy, kontrakcik w tym sezonie Farming Simulator 22. No i później się zostanie tylko kombajn do zwiezienia. Co się dzieje? Dokładnie. O. No i moi drodzy, tak to wygląda. Dojedziemy sobie kombajnem na naszą faremkę. Na naszą farmę dojedziemy spokojnie. Zaparkujemy tam kombajn i w następnym odcinku weźmiemy się za kolejny kontrakcik. Mam nadzieję, że tym razem weźmiemy sobie coś w miarę szybkiego, szybszego niż ten nasz kombajn.
Czy ja dobrze pojechałem, moi drodzy? Dobrze, dobrze. Tędy sobie. Tędy sobie po prostu pojedziemy do tej głównej mańki drogi. I akurat. A i tutaj będziemy musieli w lewiznę skręcić. Więc mam nadzieję, że wszystko nam się uda bezpiecznie dojechać na miejsce. I no cóż. Więc mówię, ten odcinek będzie dwuczęściowy. Pierwszy oglądaliście, jak zbieramy i dojeżdżamy na miejsce, a drugi jak po prostu zwozimy nasze wszystkie z poletka, wszystko zwozimy. Na razie tym kombajnem, wiecie, kombajn i ciągnik, niech zarabiają na siebie. Jakby nie patrzeć, 3000 zarobione, więc może w następnym tym zajmiemy się swoją farmą. Zobaczymy, zobaczymy, bo tam też trzeba zebrać tą słomę. Ale trzeba by było wtedy wypożyczyć maszynę, która jest w stanie ogarnąć pokos słomy. Dobra, faremkę już widzę. Jeszcze tylko zobaczmy. No, cały czas prościutko. Prowadził was Krzysztof Hołowczyc. No. I na dzisiaj będzie koniec. Aucik.
No. Mam nadzieję, że też taki odcinek wam przypadnie do gustu, jak zwozimy sobie, wiecie, zwozimy sobie sprzęt. No już niedaleko, już tam gdzieś farmę swoją widzę. No i akurat tak 20 minut nagrania idealnie, moi drodzy. Więc jeżeli wam odcinek przypadnie do gustu, ten jak i poprzedni, czy nawet następne, dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Subskrypcja, komentarz mile widziany. Naprawdę. Widzę, że pierwszy odcinek wam przypadł do gustu z farminga, więc ta seria zagości na stałe na moim kanale. No dobra, jedź, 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 bo widzę, że tobie się śpieszy. No. No i moi drodzy, sobie tu zaparkujemy i akurat. I tutaj w tym miejscu zaraz się pożegnamy. No dokładnie, bo te poletko w następnym odcinku chyba zrobimy coś z tym polem. No. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i co? Widzimy się w następnym odcineczku. Hej!